To niesamowite, ale dzięki Tobie mogę zgarnąć pięć tysięcy złotych. Tak, pięć. pięć tysięcy P L N-ów. Wystarczy, że przez najbliższy miesiąc postawisz mi choćby jedną kawę w serwisie Buy Coffee dwa. I dzięki tej kawie, Twojej kawie, mogę wygrać główną nagrodę w tym konkursie. Buy Coffee zorganizowało konkurs, w którym to są aż dwie kategorie, w których można zgarnąć między innymi pięć tysięcy złotych stając na głównym podium, wiecie, tam do góry, na pierwszym miejscu, nie? A te dwie kategorie to są takie, że jedna z nich to chodzi o największą ilość kaw, które ja otrzymam do siedemnastego października, a druga to taka, że osoba, która zbierze największą ilość kaw, czyli największą kwotę w ilości tych kaw, otrzyma również pięć tysiaków. Więc albo w jednej, albo w drugiej kategorii jak najbardziej mamy szansę zgarnąć piątaka. To totalny obłęd, ponieważ dzięki Tobie mogę zgarnąć pięć tysiaków, dzięki którym to będę mógł pojechać na jeden z zagranicznych maratonów. Ja lecę dalej biegać, ponieważ mam w treningu do zrobienia kilka rzeczy, ponieważ jak pamiętacie, przygotowuję się do maratonu warszawskiego i dzięki temu, że Wy tutaj jesteście, również na ten maraton warszawski mogę pojechać. Także jeszcze raz zapraszam Cię bardzo serdecznie, postaw mi kawę, dzięki Twojej kawie mogę zgarnąć pięć tysięcy złotych. To czy zauważyłeś, w którym momencie kubek zmienił się z kawowego na biegowy?